Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Witajcie, z tej strony FanGier, oto kolejny odcinek z gry Hitman dwa pod tytułem Cmentarna Zmiana.
Seven, this is Diana again. Checked up on your last information.
W tym odcinku będziemy musieli podłożyć pluskwę do komputera w serwerowni, a następnie wyeliminować drugiego z braci bliźniaków, ale to już będzie raczej kolejna misja.
It seems you're right. But first, let's stick to the assignment. You must place the dongle on the master server, situated in the lobby of air-conditioned room.
W tej misji musimy skupić się bardziej, jak wspomniałem wcześniej, na tej serwerowni, więc yy, tak, musimy umieścić robaka w głównym serwerze, tak jak tutaj Diana wspomina.
That way our client will be able to access the system and retrieve the encoded information. The only way to access the room is by use of the system administrator's key card.
Więc za chwilę wszystkiego się dokładnie dowiemy, sprawdzimy teren mapy, sprawdzimy, ilu mamy przeciwników, jak to wszystko wygląda, co możemy zrobić, a czego nie możemy zrobić.
On this floor, there are guards patrolling it regularly. Some staff will be working late, hopefully also the system administrator.
Wszystko już za momencik będzie wiadomo. Na razie jeszcze Diana przesyła nam tutaj ważne informacje, że korytarze patrolują oczywiście ochroniarze, nawet się zrymowało.
Check out the map for an outline of this floor. Happy hacking.
Miłego hakowania czterdzieści siedem. Tak więc agent czterdzieści siedem dziś będzie hakował system. Zobaczymy, czy nam się to po prostu uda. Dobra. Na sam początek, aha, wszystko co żółte oczywiście ochrona. My jesteśmy na samym środku. Wybierzemy naszą broń. I w tym momencie tak, musimy się rozejrzeć, gdzie by tu można było uderzyć. Bo tutaj będzie troszeczkę trzeba precyzji użyć, bo oni tak widzę krążą w koło. Jeden jest na górze, drugi jest na dole, kilku jest w pomieszczeniach obok. W ogóle najgorsze jest to, że my stoimy tutaj w tej windzie, a dokładnie obok są drzwi, gdzie jest ich czterech. Trzeba przejść bezszelestnie w którąś z wybranych stron, ale tu widzę z tyłu za nami też jakiś spaceruje osobnik, więc może skupimy się w pierwszej kolejności na nim. Poczekamy, aż do nas dotrze. A widzę, że już się powoli zbliża. Ciekawe pytanie, czy on będzie szedł prosto w naszą stronę, czy skręci do korytarza w bok. Z tego co yy, widzę... Aha, skręca, dobra, czyli on wychodzi w stronę głównego, tak jakby holu. No dobra, to w takim razie mała sytuacja. Zakradniemy się po cichutku, po cichutku, aż do skutku. I za chwilę będziemy go mogli wyeliminować. Mam przynajmniej taką nadzieję, że nam się uda. Zobaczymy, co nasz przyjaciel tam robi za rogiem. I strzał prosto w plecki. Dobra, dostał headshota. W tym momencie tak. Tamten poszedł, jest już z brzegu. Dobra, więc zrobimy tak. Oczywiście amunicja. Przebierzemy się, to też jest bardzo ważne. Weźmiemy, weźmiemy jego broń. Bo nam się przyda beretta, przyda nam się amunicja, tego towaru nigdy za wiele. I w tym momencie tak, ja bym to wszystko zorganizował w ten sposób, żebym przeciągnął tego osobnika tam do tej łazienki prosto. I tak zrobimy. Nikt nas nie obserwuje, nikt nas nie obserwuje. Więc po cichutku przeciągniemy go w yy, prawo do łazienki, tutaj do tej łazienki w prawo. I tu go zostawimy w tej łazience, niech on sobie tam sobie spoczywa w pokoju. Niech on sobie tutaj leży.
Myślę, że tak troszeczkę będzie trzeba to zrobić pod przykrywką. Dobra, tu go zostawiamy, niech on sobie tutaj leży. Okej. Po raz kolejny bierzemy broń z tłumikiem. Chowamy. I teraz tak, widzę, że dwóch jest po lewej i oni sobie spacerują głównym korytarzem. Zrobimy oczywiście zapis, żeby nie było tutaj żadnych nieporozumień w razie wszczęcia alarmu. Chciałbym to przejść w miarę cicho, więc mam nadzieję, że tym razem mi się to uda. Ogarniemy to po prostu tak jak trzeba. I teraz tak, u góry jest ten serwer. Jest po lewej i po prawej. Czerwona i żółta karta będzie potrzebna. Przypuszczam, że pewnie to żółta będzie potrzebna bardziej, a żółtą pewnie ma ktoś inny, znając życie. Dobra, poczekamy teraz w tej toalecie, aż ten yy, po lewej, który stoi na środku, zejdzie troszeczkę bliżej tu w naszą stronę, wtedy go wyeliminujemy. Zrobimy to bardzo cichutko i bezszelestnie. Spróbujemy przynajmniej, bo to, co tutaj czasami potrafię wykonać, to nawet nie wygląda jak bezszelestna sytuacja, no ale dobra. Widzimy, że nasz przyjaciel zbliża się już tutaj, za chwilę będzie tak jakby za rogiem. Znaczy, czy on aż podejdzie tutaj aż pod to toaletę, bo jeżeli by tutaj podszedł, to by było naprawdę, naprawdę fenomenalnie. Wykonalibyśmy mu wtedy piękny strzał i też wciągnęli do łazienki. Zobaczymy, czy to się uda, czy jednak yy, trzeba będzie za nim pójść. Tamten już jest na samej górze, a ci dalej siedzą w tym swoich yy, pokoikach, więc niech oni tam najlepiej zostaną i nie wychodzą. A tutaj jest jeszcze, do, teraz dopiero widzę tak na mapce, że po lewej stronie yy, jest yy, gościu z białą kropeczką. Pewnie jest to jakiś gościu w serwerowni siedzi. Ciekawe, czy on nie posiada tego właśnie klucza do tego pomieszczenia. Ale nasz przyjaciel właśnie zmierza w tę stronę, o którą, którą, że tak powiem, chciałem, więc hmm, sprawdzimy za chwilę, czy nasz kolega tutaj dotrze, czy nie dotrze. Sądzę, że może to być dla nas korzystna sytuacja. Dobra, on tu już idzie, więc no cóż, mogę powiedzieć. Yy, dzień dobry panu. Tak jest, strzał w główkę, odleciał aż do tyłu. No, dostać takiego pistoleciku prosto w czółko to jest też niebywała sytuacja, więc raczej nie chciałbym z tego skorzystać i nikomu tego nie polecam. Dobrze. Przeciągnijmy go również do łazienki, żeby nie wzbudzać niczyich podejrzeń. Mógłbym ich tam zostawiać, owszem, nie byłoby żadnego problemu, ale boję się, że... Bo są też tutaj cywile, tak jak widzimy, zielone kropeczki. Serwer... Pracują w serwerowni, czy pracują tam, nie wiem, co oni tam robią, tych, no, informatycy powiedzmy. Pracują tutaj również jeszcze cywile, informatycy, więc nie chciałbym, żeby któryś z nich na korytarzu spotkał trupa i wzbudził alarm. Widzę, że ich jest tu kilka osób, którzy, które siedzą tam, więc yy, przy tych komputerach, więc tak trzeba zrobić to troszeczkę na spokojnie.
I nie wzbudzać większych podejrzeń. Aczkolwiek no, fajnie jest w tej grze to, że są misje takie, które są pod presją na czas i są też misje takie, które można robić powoli i te przejścia między tymi misjami też są super. Bo jest na przykład misja, tak jak była z ostrym popędem w Japonii, którą trzeba było naprawdę na szybko, tak z tą ciężarówką, bo to było na czas na przykład. Albo z tym ambasadorem, yy, gdzie trzeba było szybko yy, zabrać walizkę, bo tam ktoś już na niego polował. Kolega jest tutaj za ścianą, zaraz go wyeliminujemy. I są też potem te przejścia między misjami, że są te powolne misje, typu właśnie tak jak ta. Jest, nie ma aż takiego, yy, takiej szybkości, nie trzeba się śpieszyć, można to rozegrać powoli. A tutaj właśnie zbliża się nasz przyjaciel, który za chwilę dostanie strzała i właśnie tak się stało. I jego też yy, sprzątniemy, w sensie schowamy go w łazience. Może to trochę daleki odcinek drogi, ale mówię, nie chciałbym, żeby ktoś z y, cywilów znalazł y, jego, znalazł po prostu ciała na korytarzu i nie wszczynął alarmu, tak? Bo oczywiście wiadomo, że jak znajdą ciało, no to zaraz alarm, wszyscy wylecą i już oczywiście strażnicy będą poszukiwali podejrzanego ochroniarza, choć nawet mnie nikt nie widział, no ale zawsze tak jest w tej grze. Więc przeciągnijmy go też do łazienki. W tych Hitmanach to jeszcze jest tyle dobrego, że jeszcze, ale to jeszcze nie ma kamer. W tych nowych Hitmanach to już są kamery, trzeba usuwać sprzęty, kasować nagrania, żeby nas nikt nie widział. Tutaj jeszcze takiej zabawy nie ma, aczkolwiek tam w tej, tej misji, w której ratowaliśmy agenta Smitha, w podziemiach to były kamery, które jak strzeliliśmy, to przecież yy, wszyscy wybiegali. Kolejny do kolekcji, to już mamy ich tutaj trzech. No nie będę ich tu wszystkich przeciągał, rzecz jasna, ale zrobimy tak. Jeszcze, o, idzie tam kolejny po, po lewej, więc zrobimy tak. Jak on jeszcze podejdzie, to jeszcze jego skasujemy i tak naprawdę nikt już nam tu nie będzie przeszkadzał, bo ci siedzą w swoich pokoikach i po prostu będziemy yy, cicho, to oni wtedy nie będą nam tutaj przeszkadzać i też nie będą za bardzo się interesować tym, co się dzieje na zewnątrz, że tak powiem, tych pokoi. Ten już tu powoli zmierza. Tam widzę, ludzie w serwerowni spacerują. Tam do tego białego z serwerowni tak bym nie mógł iść go na przykład zabić, bo widzę, że tam co chwilę cywile do niego przychodzą. Znaleźliby jego ciało, to już by był alarm. A też tak chciałem, żeby po prostu nie było tu jakichś nieporozumień, w sensie alarmu, wzbudzania i tak dalej. No dobra, czyli został nam jeszcze jeden osobnik, który już tutaj się praktycznie zbliża w naszą stronę. Ale my na razie pójdziemy dla niepoznaki prosto. Zrobimy to w ten sposób, że udamy się prosto. Tak, on idzie tutaj bliżej już jest, tak, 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 tak. Bardzo dobrze, składa się. No i teraz się powinniśmy wrócić.
Nie wiem, co tam jest w tej kuchni, bo tam kuchnia jest, ale już do tej kuchni nie będę szedł, zobaczę jeszcze za chwilę. Mm, poczekajcie. I on teraz już się do nas zbliża, jest tutaj za rogiem. Dobra, to też go poczęstujemy ołowiem. On tak sobie spaceruje. Nie rozpoznał nas, bo jesteśmy z daleka, to też jest dobry patent. I w główkę. Dobra. Cicho i bezszelestnie. Yy, no i cóż, tego też by trzeba było jeszcze schować. Bo tak mówię, przy tych drzwiach nie bardzo, tutaj ludzie siedzą. Jak wyjdą, to będzie alarmik. Tylko będą mieli niespodziankę potem, jak zobaczą, ile osób jest w łazience. No ale cóż ja poradzę na to, to po prostu to jest Hitman, więc nic się tutaj nie poradzi na to. Można by było ich tam, ale generalnie tu nie ma takiego czegoś, bo chyba w tym, w, w krwawej forsie chyba jest już możliwość yy, usypiania przeciwników, bo tam jest strzykawka, zdaje się. Nie wiem, czy w kontraktach nie ma strzykawki już, ale to się wszystkiego dowiemy, bo kontrakty też prawdopodobnie wejdą tutaj na kanał, bo jakoś ten Hitman mi się spodobał. Ja generalnie lubię gry Hitmana, szczególnie te starsze, ale na pewno coś tam jeszcze się pojawi na tym kanaliku. Dobrze, mniejsza z tym o przyszłość, jesteśmy w teraźniejszości i w tym momencie mamy wyczyszczony sobie cały teren i teraz możemy na spokojnie rozejrzeć się w koło. Dobra, to teraz pobiegniemy, popatrzymy, co jest w tych punkcikach. Tutaj mieliśmy broń. Możemy sobie na spokojnie biec, bo tak naprawdę już nikogo tutaj nie ma, kto by nas tutaj mógł y, zatrzymać lub się zainteresować nami. I tutaj są, po drodze jest ten pokój obok, oni sobie tam siedzą, ale niech sobie tam siedzą, mówię, nie będziemy im tam przeszkadzać. Fajnie, że nie ma okien, bo chłopaki zaraz by się nami zainteresowali, dlaczego my tutaj biegamy. Użyj wytrycha. Dobrze, otworzymy sobie tą skrzynkę i zajrzymy, co jest w środku. I co my tam mamy w tej skrzyneczce? Noktowizor i amunicja. Nie potrzebuję raczej noktowizora chwilowo. Po co mi ten noktowizor? Skrzynka się zamknęła, no i dobra. Pójdziemy teraz do tej yy, serwerowni. Ona jest tutaj po prawej stronie. Jak pójdziemy szli prosto. Ale chwileczkę, wiem, o co chodzi, poczekajcie, zrobimy zapis. Momencik. I teraz tak. Pobiegnijmy najpierw zobaczyć, co jest w tamtym pierwszym pomieszczeniu. Wydaje mi się, o ile dobrze pamiętam, takie mam przebłyski z dalszych etapów gry z młodości, więc yy, przypuszczam, że tam chyba karta leży. Nie jestem do końca pewny, ale tutaj na szczęście oni siedzą bezpośrednio w tym pokoju, nie zauważają, nie zauważą nas, nie, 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 nie zauważą. Dobra, tam jest okno w ogóle, ale tam lepiej nie przechodzić z tamtej strony, żeby oni właśnie nas nie widzieli. Tutaj użyjemy oczywiście wytrychu, bo drzwi są zamknięte. Myślę, że poradzimy sobie bez problemu, gdyż nikogo tutaj za bardzo nie ma, nie ma nam kto przeszkodzić i na stoliczku leży oczywiście karta klucz. Bardzo jest mi to na rękę. Karta klucz oddzielnie w pomieszczeniu, zamknięta na, no oczywiście na kluczyk. Karta klucz zamknięta na klucz, tak, dokładnie tak było. I w tym momencie pobiegniemy tam do tej serwerowni, zobaczymy, co tam dokładnie się wydarzy. Tutaj chyba też nie ma okna, mam nadzieję. Bo my tak sobie przebiegamy. Nie, nie, nie ma okna, dobra. Ściany są, ok.
Oni niech sobie tam siedzą, ale już widzę, że się troszeczkę zainteresowali, kto tam lata. Ale mniejsza z tym, dobra. I teraz tak, tutaj drzwi są zamknięte do tej serwerowni, ale tu powinniśmy dać radę wejść, dobrze. Czyli jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie jest główny serwer. I teraz tak, to nie jest tu, tutaj nie mamy zakładać pluskwy, to nie jest to pomieszczenie. W tym pomieszczeniu zrobimy małe boom, zniszczymy serwer, urządzenie chłodzące, serwer zostało zniszczone.
forty-seven, this is Diana again.
Tak, dobrze. I teraz się troszeczkę schowamy, poczekamy, no bo na pewno ten nasz serwerowiec zaraz będzie tu biegł. Tam coś było takiego, o już jest komunikat, serwer jest przegrzany, oj biegnie. Widzimy go po, po lewej stronie jak biegnie. Więc on tutaj pewnie przybiegnie do tej serwerowni i my wtedy zabierzemy mu, znaczy on ma kartę, więc on pewnie otworzy te drzwi, na spokojnie już biegnie. I to widzimy, że biegnie bardzo, bardzo szybko, bo serwer został przegrzany. Leci sprawdzić sytuację. Ale my to załatwimy w szybkim tempie. Jest jeszcze nasz kolega. No niestety przykro mi, ale go będziemy musieli wyeliminować, żeby nas tutaj nie przeszkadzał. Daj mi proszę przyjacielu kartę. W sumie możemy się za ciebie przebrać, ale to jest w sumie niepotrzebne. No ale dobra, już się przebrałem, to się przebrałem. Dobra, podnieś ciało. Wciągniemy go do środka tutaj, żeby nikt go tak za bardzo się nim nie interesował. Znaczy w sumie i tak yy, ktoś ma ten, to i tak go znajdą później, ale to już będzie po fakcie. Dobra, i tutaj musimy podłożyć pluskwę do komputera. I Hitman już pięknie podkłada jako informatyk pluskiewkę pod komputer.
forty-seven, this is Clea speaking.
Dobra. Pluskwa została umieszczona, czyli mamy misję zaliczoną, tak?
Diana's not here right now, but I see the device is working properly. Now, you must access the skybridge to reach
Co tam jeszcze mam? Aha, przebierzemy się z powrotem za ochroniarza.
forty-seven, this is Diana.
the other tower for completion of this mission.
Tak. Umieść pluskwę w głównym serwerze i uciekaj. W porządku. Cele misji zaktualizowane.
forty-seven, this is...
Dobra, pluskwa jest umieszczona. Teraz trzeba by było się stąd ewakuować, tylko teraz gdzie tu jest wyjście? Poczekajcie. Mi się wydaje, że tędy trzeba iść. Tu przebiegniemy przez ich pokój. Tam trzeba znaleźć chyba się z boku, z brzegu tam, z brzegu po lewej. Eee, jeju, jeju, tak tutaj przejdziemy, żeby nas nikt z cywili nie zauważył. Bo lepiej, żeby nas nie widzieli. W sumie no nam nic nie zrobią, ale po co wzbudzać jakieś podejrzenia? Lepiej przejść to bardziej, yy, bardziej, bardziej po cichu, tak? Jak to mówią. Dobra, pójdziemy tutaj prosto, sobie na spokojnie. Nie będziemy biec, żeby mówię, nie wzbudzać niczyich podejrzeń. Cóż, mam nadzieję, że to się uda. A wam, jeżeli filmik się oczywiście podoba, to jak standardowo poprosiłbym o subskrypcję, łapeczkę w górę, ewentualnie naciśnięcie dzwoneczka w celu powiadomień, gdy wejdą nowe filmy z serii Hitman lub innych gier. Także zapraszam bardzo chętnie, bo widzę, że bardzo dużo osób obserwuje mnie poza, yy, że tak powiem, subskrypcją. Wpadacie, odwiedzacie moje filmy, widzę, że tam coś tam się dzieje, ale niestety nie zostajecie na dłużej, więc mam nadzieję, że to się zmieni niebawem. Także zapraszam do oglądania, łapkowania, subskrybowania i przede wszystkim naciskaniu dzwoneczka, aby mieć możliwość właśnie bieżących informacji na temat nowych filmów. No i co? Wyjście jest, zdaje się, tu. Tak, tam jest exit na końcu, czyli co? Trzeba rozbić tę szybę. Strażnicy zostali zaalarmowani przez dźwięk tłuczonego szkła. I tutaj mam jednego, który został wyeliminowany. I gdzie jest drugi? Bo było ich tu dwóch. I drugi jest gdzieś tam. Poczekajcie, poczekajcie. Masz strzał. Dobra, zostali wyeliminowani. W porządku, ale tutaj pada. Hitman uciekaj, wieje, pada. Swoją drogą. Strażnicy szukają podejrzanego strażnika. Nie wiem, kto im powiedział, że akurat strażnik rozbił szybę, no ale niech tak będzie. Nikogo raczej po drodze nie było.
Hey, boss.
Nie będziemy już tam wracać.
Here it comes.
Cóż tu mamy?
This stuff is pouring.
Hej szefie, nadchodzi, wrzucając materiał.
I knew I could break into this pissant system.
Ha, wiedziałem, że jestem w stanie włamać się do tego pieprzonego systemu.
Hang on. Looks like the software code's already been passed on.
Ups, wygląda na to, że kod programu został przez kogoś odblokowany.
Say what? Where?
Co powiedziałeś?
To whom? Hang on.
Gdzie?
Tracking. It looks like a server in India.
Spokojnie, namierzam. Wygląda, że jest w serwerach w Indiach.
Пиздишь. Or India. Yeah, it says so right here.
Mógłbyś powtórzyć? Ech, w Indiach, tak stąd wynika.
Мудак! Not by chance a server in Punjab.
Czy to jest przypadkiem serwer w Punjabi?
Yeah, smack dab right in the middle of Punjab.
E, tak mniej więcej w centrum Punjabi.
Черт! Conned by my own customer.
Niech to szlag, serwer przez swojego własnego klienta.
They let me find it, the nigga runs out of my nose.
Kro, każą mi go odnaleźć, a potem zabierają mi to spod nosa.
Lousy smut-sucking son of a... Him and the chicken shit bitch!
Zawsze, zawsze szumowiny, on i ta dziwka. Kto to jest? To jest nasz oprawca pewnie. Status morderca. Widzimy się w kolejnych odcinkach z gry Hitmana już niebawem. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!